Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku naszego Combo Priesta. Przechodzimy do gry. W ostatnim odcinku udało nam się wygrać obie walki. No i mam nadzieję, że dzisiaj e, też tak będzie. Na razie mm, w ostatnim odcinku udało nam się to zrobić jakoś w dwadzieścia parę minut, e, ale zobaczymy, czy teraz też nagramy dwie, dwie walki czy trzy, bo tak jak wspominałem, to jest talia kontrolna, więc walki nie są strasznie długie, a też nie chciałbym robić jakichś tam półgodzinnych czy czterdziestominutowych odcinków. No ale dobrze. Szukamy godnego oponenta. Możesz użyć opcji wyszukiwania, aby znaleźć w swojej kolekcji wszystkie karty z prowokacją. Ciekawy przykład. A, i okej, walczymy z Utherem Światłodzierżcą.
Walczyć z honorem.
Mm, swoją drogą
Zapewni nam zwycięstwo.
e, swoją drogą mm, teraz właśnie nagrywałem Warcrafta trzy, mm, The Reign of Chaos. No i mam nadzieję, że się Wam spodoba. Ha.
Ktoś jest ranny?
Kurde, gramy Dragon Priestem i doszły nam wszystkie możliwe karty, które smokami nie są.
Chroni mnie światłość.
To mi się tak nie za bardzo podoba.
Już się robi.
Hmm. Co on może zagrać w drugiej turze? Zagramy tak. Uleczymy go, dobierzemy kartę.
Gotowe.
Hmm. I tyle. Teraz w drugiej turze on może zagrać nożownika.
Chodź tu i walcz, robaku!
Kurde. Grubiański sierżant. No nie za fajnie. Nie za fajnie i trzeba było chyba słowo mocy tarczy rzucić. O, to możliwe, że byłoby lepsze zagranie. Bo teraz mamy szatkownika na stole i on będzie robił nam spore problemy. No dobra. Rzućmy tutaj naszego Brana. Kurde, naprawdę zaczynam się zastanawiać, czy ja tutaj mam jakieś smoki. No, dobieramy już mm, spokojnie siódmą kartę. O Jezu, sowa.
Mm, teraz chyba zagramy nawet holinowe, żeby się tego wszystkiego pozbyć. O. Mm, no dobra. Kupujesz czy sprzedajesz? W kolejnej turze rzucimy o, Imperatora i zobaczymy, co on na to. Co on na to? Wow, w końcu smok. W końcu smok. O, obniżymy sobie te koszta, żeby Malygos był za osiem i uderzenie umysłu za jeden. A tutaj chyba jakaś dopałka pójdzie. Dar królów? Nie, dar mocy. Mm, no dobra. Niech sobie wymienia te kreatury. Mnie to jakoś wielce nie przeszkadza. Ale przyznam, że mm, Taunt by się przydał. Dobra, Taunta nie ma. Ale możemy zagrać tak. O, i troszeczkę to rozbijemy. I z tego pisklaka zrobimy wybrańca Velena. Teraz mamy dwie mocne kreatury i obie dają nam obrażenia od zaklęć. Także jest to dość przydatne. Srebrytowy czempion. Tylko jestem ciekaw, na kogo on się zdecyduje. Na piskle zmierzchu, ok. Aż tak bardzo mnie to nie boli. Aż tak bardzo mnie to nie boli, bo tego tresera rumaków się pozbędziemy. Dorzucimy jeszcze Taunta i dorzucimy jeszcze technika czarnoskrzydłego.
No i okej, tutaj mm, warto zwrócić uwagę, że mm, możemy już z ręki zadać jedenaście punktów obrażeń, mm, a on ma taunta przed sobą, od którego musi przyjąć obrażenia na twarz i jeszcze poświęcić dwóch rekrutów, chyba że jakoś yy, rzuci im dopałkę albo konsekrację, no dobra. No, w sumie konsekracja teraz była dość mocnym zagraniem. Mm. Więc myślę, że tutaj zagramy Malygos'a a i hmm, nie powinien mnie na razie zabić, ale zobaczymy, co on teraz wykombinuje. Jeśli zagra Equality, to prawdopodobnie przegramy. No, Ochydziarz. Ochydziarz jest dość upierdliwy. Mm. Ale mi, my i tak rzucimy słowo cienia śmierć na tego ochydziarza, mm. A sami się podleczymy. Robimy tak. O, tylko mam nadzieję, że on nie ma sekretu, bo to byłoby uciążliwe. Mm. Hmm. On ma siedem punktów ataku. Dobra. Pozbądźmy się tych dwóch kreatur. Zobaczmy, co on na to. Mamy teraz sześć punktów zdrowia. Mm. Musiałby dwa razy rzucić dopałkę na tego rekruta. Imperator nas nie boli. A on zabija naszego Whelpa. Mm. O. My możemy sobie zagrać w ten sposób.
Jabłko na swojej Głowie!
Już po tobie.
Zaatakować tak i go zabić. Także było ciężko, ale wygrana jest nasza. Co prawda przez pierwsze parę tur nie dobieraliśmy żadnych smoków ani kart, które mają kombinację ze smokami, ale w późniejszych turach bardzo ładnie to nadrobiliśmy. I tutaj błąd z mojej strony. Najpierw powinienem zaatakować Malygosem w twarz, bo gdybyśmy dostali z szatkownika jakiegoś taunta, Wkurzotrona czy coś w tym stylu, to byłoby znacznie gorzej. Znaczy no, dalej mielibyśmy przewagę, tak? Ale warto na to uważać. No dobrze, mamy dwunastą rangę, dwie gwiazdki. Zobaczymy, czy uda nam się utrzymać serię zwycięstw. Walczymy teraz z Tralem.
Właściciela!
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
I teraz tak. Pogrzebanie i plugawiciela sobie odrzucimy na pewno. A zobaczymy, czy dojdzie nam jakiś smok. Przydałby się, szczerze powiedziawszy. A smoka nie mamy.
Witaj.
Zobaczymy, czy walczymy z jakimś midrange'em, czy agresywnym szamanem. Doszedł nam smok, bardzo dobrze.
Ze mnie?
Więc nasze a, okrzyki bojowe będą teraz bardzo ładnie działały. Mm. Hero Power czy wyciszenie? Coś zatrzymane. O. Problem jest taki, że nie mam co z tym zrobić.
Mam ważną pracę.
Mm.
To ma być śmieszne?
Na razie tego nie będziemy atakowali, bo jeśli nie jesteśmy w stanie tego zabić, to ja wolę zaczekać jedną turę i na przykład w kolejnej e, zaatakować to dwiema kreaturami i na, mieć pewność, że to nie żyje, niż, mm, za, niż zadać e, swojemu smoczemu agentowi jakieś obrażenia i potem w kolejnej turze miałoby się okazać, że ten go uleczy albo da mu jakiegoś buffa czy dopałkę. No dobra, on kombinuje.
No i zobaczymy, co z tych kombinacji wyjdzie. O, najgorszym scenariuszem byłoby mm, dorzucenie totemu, który dawałby obrażenia od zaklęć. No, chociaż to też nie jest nam na rękę, no to już w ogóle. To już w ogóle. Mm, tego się pozbędziemy. Mm, dorzucimy kapłankę i uleczymy naszego technika.
Ktoś jest ranny?
Mm. I możemy dorzucić jeszcze jedną kapłankę na wszelki wypadek. Mam nadzieję, że nie ma teraz burzy z piorunami, bo ona by... No burzy z piorunami nie ma, ale ma yy, toporek, który nas tutaj mocno boli. O, aha, jeszcze błyskawica. Plus jest taki, że on ma trzy karty na ręku. O, minus jest taki, że muszę poświęcić swojego jedynego smoka. No i raczej on tutaj powinien go zabić. Aha, wstrząs lawy jeszcze. I odblokował sobie te kryształy, więc teraz zatrzymany może coś dorzucić. A dzikie duchy nie są niczym dobrym. Hmm. Pisklak. Tylko że pisklak nam teraz nic nie daje. No, ja się uleczę. No i tyle. Ja się uleczę, no i tyle. On jeszcze dobiera karty. Mm. No, przyznam, że całkiem, całkiem fajny deck ma. To jest taki szaman na overloadach. Nam na szczęście doszedł Imperator. To jest bardzo dobra wiadomość, bo teraz możemy sobie zagrać jego. Dać mu jeszcze dwa punkty zdrowia.
Gotowe.
No i on teraz obniży nam koszty zaklęć. I to może nas uratować, ale jak tutaj zaraz pójdzie Hex, to aż tak dobrze już nie będzie. No dobra, Hex nie poszedł. Wyciszenie. Poszło wyciszenie. Mm. Uuu. I trzask za pięć. Oho.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
W takim razie zagrajmy w ten sposób. Mm. I rzućmy holinowe. O. Aha, tak, tutaj błąd z mojej strony, bo się tak zastanawiam, dlaczego okrzyk bojowy nie wszedł na tego drugiego pisklaka, bo nie mamy smoka na ręku. To dlatego, a on może nas zabić teraz. I chyba tak też zrobi. Tak, eksplozja lawy za pięć punktów obrażeń. Dobre zagranie. Dobre zagranie i teraz zastanawiam się, w którym miejscu mieliśmy błąd. W którym miejscu mieliśmy błąd? No na początku mieliśmy tam dwie kreatury, tak? Tego smoczego agenta, tego technika czarnoskrzydłego i potem dorzuciliśmy jeszcze dwie kapłanki. Ale przyznam, że jego broń nas porobiła, bo wtedy mógł spokojnie te dwa punkty obrażeń zadawać z ręki i to był taki gwoździk do trumny, bym powiedział. To był gwoździk do trumny, ale teraz spokojnie zagramy sobie
Rycerz!
a trzecią walkę, bo siedemnaście minut dopiero minęło i smok by się przydał.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
A smoka nie ma. Okej. Malygos w startowej ręce, a w przypadku Dragon Priesta może być. Niech ten Hunter ma jakieś tam słabe rozdanie, żeby w pierwszej turze nie mógł nic zagrać, to my wtedy spokojnie przejmiemy inicjatywę.
O, i mamy Brana. Mm. I tego właśnie Brana rzucimy już sobie w drugiej turze, a ponieważ ten pisklak on będzie mógł spokojnie kontrować zagrywki tego Huntera. Mm. Ale kurde, jak on fajnie wygląda na złoto. Mega mi się podoba. No ale kurde, pięćset zwycięstw zrobić jedną postacią na rankedach. Ja w sumie, nie wiem, Hearthstone'a to ze dwa lata może gram. Dwa lata gram i mam tylko na paru postaciach po dwieście, dwieście parę zwycięstw na rankedach. Więc naprawdę...
To jabłko na twojej głowie.
O... No dobra, Pisklaka poświęcimy.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się
Pisklaka poświęcimy, bo on może sporo, znaczy ten nożownik może sporo namieszać. A i tak jesteśmy do przodu, bo dajemy kreaturę za jeden punkt many, za kreaturę za dwa punkty many, więc a w manie jesteśmy do przodu. Martwi mnie to, że on teraz może zagrać mm, zwierzęcego towarzysza
Tak sobie myślę.
i jeśli z tego zwierzęcego towarzysza wypadnie Misza, no to będzie problem. Będzie spory problem, bo mm, ciężko będzie mi go przejść. Ale może nie ma.
Pokażę.
Szalony naukowiec nie boli nas aż tak. A my sobie zagramy w ten sposób. Mm.
Już po tobie!
Szalonego naukowca zabijemy. I jestem ciekaw, co to jest za sekret, bo teraz na czwartą turę nie mamy jakiegoś specjalnego zagrania, więc myślę, że naszemu Branowi damy dopałkę do życia. Aktywujemy pułapkę i wtedy w zależności od tego, czy to będzie wybuchowa pułapka, czy niedźwiedzia, to wtedy jakoś zareagujemy. No, ja mogę sobie gadać, a on, a on rzuca mi broń.
A... Dobra, mam nadzieję, że to jest wybuchowa. Zamrażająca. Zamrażająca, więc nie jest nam to na rękę. Zdecydowanie. Tym bardziej, że ona straciła tego swojego buffa, więc nieciekawie. I kolejny sekret. Hmm. Jest to kolejny sekret. O. A ja teraz chyba mm, rzucę lazurowego smokowca, chociaż o, ten kolega też wydaje się niczego sobie. Mm. I skipniemy. Słowa mocy nie będę rzucał. Mm. Wolę. Kurde, lew. A, pan lew. Z panem lwem może być problem. Teraz damy tutaj dopałkę. I warto pamiętać, że teraz nasz rozbłysk świętości. Nie wiem, jak to dziwnie po polsku brzmi. Nasza Holinowa zadaje trzy punkty obrażeń. I dzięki temu możemy się pozbyć całego tego stołu.
Dobre zagranie.
Mrożąca. No niestety mrożąca. Mm. Ale dorzucimy drugiego taunta.
Kpisz ze mnie? Gotowe.
I teraz nasz lew już nie jest taki groźny. Ach, cwaniak. Pan cwaniak. Mm, ale to, że on rzuci spuszczenie psów tylko na jedną kreaturę, nam jest na rękę. Nie jest nam natomiast na rękę to... O! Mm. On będzie miał dziesięć.
O. No dobra. Musimy to teraz rzucić.
Dobre zagranie.
Ale
Mam ważną pracę.
nie wróży to nam niczego dobrego. Chyba że zacznie się tradować. Okej, to może być. I swoją drogą mocną kreaturę dostał z tego tkacza sieci. Ale mamy na to odpowiedź. Mamy na to odpowiedź. Pozagrywamy sobie kolejnego taunta. Dorzucamy tutaj wybrańca Velena. No i, i sami siebie leczymy. Sami siebie leczymy, nie mamy już żadnej holinowy, została nam bomba światła tylko, a on ma znak łowcy, przez co nas zabija. Prawdopodobnie. Przez co nas zabija. Dobre zagranie, on ma tutaj rozkaz zabicia, także niestety druga walka przegrana. Niestety druga walka przegrana. I zostajemy na randze dwunastej bez gwiazdek. Ale w sumie nie było aż tak źle. Dobra, w tym odcinku, no dwadzieścia sześć minut, w tym odcinku sobie zakończymy. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, zobaczcie również inne filmy na moim kanale. Ja natomiast żegnam się z Wami, no i do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się. Cześć!